Dotarliśmy do wioski Barichara, uznawanej za najpiękniejszą wioskę w całej Kolumbii. Charakterystyczne białe domy z ceglanymi dachami. I co? I to tyle. Z wioski Barichara do wioski Guane prowadzi ścieżka turystyczna o długości 5 km. Całkiem ładne widoczki, natomiast z mojej perspektywy najciekawszy jest trening chodzenia tyłem i nagrywania Domi filmików na Instagrama. O, tutaj mamy dość stromy, wyboisty fragment, dobry challenge. Chodzi o to, żeby sobie utrudniać, a nie ułatwiać. 3, 4. Dawaj. Pięknie. Szybciej, lecimy. Jak kozica. Myślę, że Insta Dominiki powinien nazywać się W klapeczkach przez świat. Dziewczyna, która niczego się nie boi. No, poza zdjęciami bez makijażu, skokami na bungee i oczywiście żyłkami w piersi z kurczaka. Musisz mi pomóc, bo się przygotowuję do tych zawodów wspinaczki górskiej, tylnej, wstecznej. Jedziemy, co?
Dobra, tempo, tempo.
Ja chcę wygrać te zawody. O! Specjalnie dla mnie organizowane. Albo sam sobie je zorganizuję i wygram. Co myślisz?
Myślę, że to dobry pomysł.
O, już się czuję zwycięzcą. Jazda. Oj. Raz, dwa. Oj, oj, oj. Nie poddajemy się. Okej, przerwa. Prawdziwi macho potrafią bez przerwy. Kaszanka, tu, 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 tu.